Ej, oj, ej, oj, oj. Ja jestem Hailey the Fred, to jest mój podcast Czerwona Kartka i ze mną y, jedna Coca-Cola, więc chciałbym wiedzieć, um, na czym stoisz.
Rydwany ognia.
Dziękuję. Ryd Rydwany Bogów, teorie spiskowe.
Nie rydwany ognia, rydwany bogów, przepraszam. Rydwany bogów. To są żadne teorie spiskowe, to są fakty, to jest wszystko prawda.
Właśnie, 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 właśnie. Ja chciałem z tobą właśnie o Sumerach gadać, czyli Sumerzy, Zakaria Sitchin, wiemy, e, Anunnaki przyjechali, wylądowali, to wszystko wiemy.
Anunnaki.
Wszystkie papiery zawinęli F B I, tak, to wiemy.
Wszystko zawinęli. No. Piramidy były robione laserem. I to trudno sobie dzisiaj wyobrazić.
Tak, tak.
Natomiast one były bardzo łatwo robione, kawałek góry pocięty laserem. I ten laser funkcjonował.
Tak.
Arka Przymierza była wielkim generatorem prądu, unosiła się i generowała bardzo duże pole, pole elektromagnetyczne. Tylko że bez prądu te rzeczy przestały działać.
No ja słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego jest brak dostawy na Rębiszewie prądu? Gmina Kołaki.
Rębiszewo?
No.
A tam e, idzie modernizacja linii średniego napięcia, o siedemnastej będzie.
O której?
Że była jeszcze jedna piramida czarna i ją zburzyli.
A bardzo możliwe. Piramida w ogóle jest urządzeniem, jeżeli chodzi.
Czytałem.
To jest urządzenie,
Mm.
Nigdy nie lubiłem fizyki, dlatego skupmy się na tym oto małym urządzeniu. Dzięki niemu myjemy, dezynfekujemy, czyścimy różne przedmioty.
które oddziałuje na naszą świadomość, wykorzystuje pole Księżyca, wykorzystuje pole magnetyczne Ziemi i w pewien sposób tworzy dodatkowe, dodatkowy rejestr, który w jakiś sposób wpływa na nasz system nerwowy i to, to jest bardzo zaawansowane urządzenie.
W Bośni jest piramida.
Jest. No dużo tych piramid jest.
No, to wiemy.
No. Próby komunikowania się w jakimś uniwersalnym systemie pojęciowym są naprawdę bardzo, ba, ba, bardzo trudne.
Um, e, I teraz tak. E, jest Szambala, czy nazwijmy to jak chcemy. Że jest wejście tam, gdzie mówisz właśnie podziemie świata, jest dziura, ale więc albo jest opcja, że jest ta Szambala i to jest pod ziemią, są ci mądrzejsi ludzie i nie wiem, i ponoć są właśnie wejścia, parę jest na świecie, że można się, w Himalajach jest jedno.
Do podziemnego świata jest. No. Jest. W Himalajach jest. Wydaje mi się, że gdzieś w dawnej Persji jest, bo tam też te wszystkie rzeczy na Bliskim Wschodzie to głównie chodzi o wejście.
Tak, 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 tak.
W Afganistanie na pewno gdzieś jest wejście do podziemnego świata. No.
To wiemy.
To są żadne teorie spiskowe, to są fakty, to jest wszystko prawda.
Właśnie, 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 właśnie.